Czekam. Powiem ci wszystko.
Wiem o tym. Zabójcy, którzy przyszli podczas próby. Kim oni są?
Zaćmienie. Coś jak święty zakon. Kult. Odłam Kardża Cienia.
Kardża cienia?
Chociaż nie przypominają innych Kardża. Nie modlą się do słońca. Czczą coś w rodzaju diabła.
Nic mnie nie obchodzą ich przesądy.
O, to żadne przesądy czy coś. Ich diabeł jest prawdziwy. Ma imię, głos, przeraźliwy głos. Robią, co im każe.
Ten diabeł, którego zaćmienie wielbi, ma imię?
Hades. Tak go nazywają.
Hades. Słyszałeś, jak przemawia?
Jak metal kocham, słyszałem. Jeden raz, jak cię ujrzał. Ten głos. Zimny, straszny zgrzyt, co drapie w kościach i drąży trzewia. Metaliczny, ale inny niż coś, co można wykuć w kuźni.
I co powiedział?
Wykryto zagrożenie systemu. Tylko trzy słowa, ale głosem samego diabła.
Czego chcą ci kultyści z zaćmienia poza mną?
Nie mówili, ale skoro Kardża mają wojnę domową, pewnie chcą obalić króla i przejąć południk.
Co mam z tym wspólnego?
Nie mam pojęcia.
Podczas próby ktoś po mnie przyszedł. Wysoki, silny, martwe oczy.
Hilis.
Kim on jest?
Groza słońca. Zbieracz trupów, jak go nazywali, za czasów szalonego króla. Szkoda, że z nim nie zdechł. A teraz przewodzi zaćmieniu. Mówię ci, to najgroźniejszy drań pod słońcem.
Jak zwerbowało cię zaćmienie? Wiem, że porwali twoją rodzinę, ale czemu ciebie?
Byłem szperaczem. Przeszukiwałem niebezpieczne miejsca. Byłem w tym dobry. Pewnie wiedzieli, że nadam się na zwiadowcę. Kopałem przy ustroniu Stwórcy. Gdy wyszedłem, już czekali. <laughs> Zaśmiałem się na widok kapłana. Wtedy właśnie pokazał mi zachętę Hilisa. Już się nie śmiałem. Dali mi fokus, żeby mnie śledzić. Wykonywałem rozkazy.
Miałeś wstęp do południka. Dlaczego nie dotarli do Avada przez ciebie?
Miałem za dużo na sumieniu, żeby liczyć na audiencję u Króla Słońce, ale z tego, co Ersa i Erend mówili, zaćmienie słyszało każde słowo przez fokus, dlatego nie mogłem cię ostrzec. Za najmniejszą próbę zabiliby mi rodzinę.
Czemu zaćmienie odkopuje starożytne maszyny? I jak je uruchamiają?
Myślałem, że to na części, ale oni je wskrzesili. Wkładają do środka jakieś urządzenie po to, żeby Hades mógł szeptać do nich i wzywać je z zagrobu.
Miałam okazję z nimi walczyć. Coś jeszcze?
Tak, te, z którymi walczyłaś, to skaziciele, ale są i inne, o wiele większe, najeżone dawną bronią. Nazywają je uśmiercaczami. Widziałem je tylko zakopane w ziemi, ale po dzisiejszym wszystko jest możliwe.
Wygląda na to, że szykują armię.
Jeśli tak, świat czeka zguba. A ja kopałem grób.
Zabójcy z zaćmienia ruszyli za mną, bo pomylili się. Szukali starszej kobiety z krótkimi włosami. Kim ona jest?
Nie wiem. Mój fokus pokazał ją raz w ruinach Ustronia. Może tam ją znajdziesz.
Widziałeś ją w ruinach? Jak?
Tam były drzwi, a obok nich jakieś dawne urządzenie, które zawierało obraz kobiety. Mój fokus zapisał położenie. Wyglądasz jak ona. To twoja matka?
Ja tutaj zadaję pytania. Wiem wszystko. Czas z tym skończyć.
Nie będę błagał o życie. Ale jeśli masz litość, uwolnij moją rodzinę. Proszę.
Gdzie ich znajdę?
Mój fokus zapisał położenie. Zawsze są tam straże. Ale widzę, że sobie poradzisz.
Cały ten czas, kiedy cię ścigałam, sądziłam, że decyzja będzie prosta. Nie jest. Zostałeś zmuszony do udziału w tym. Może nie jesteś zły, tylko słaby.
Jestem. Jedyna siła, jaką kiedykolwiek miałem, tkwi w mojej rodzinie.
Zasłużyłeś na śmierć. Mimo to
Wiem, na co zasłużyłem. Nie wahaj się.
musisz się bardzo postarać, żeby odpłacić za wyrządzone zło.
Oszczędzisz mnie? Po tym, co zrobiłem?
Tak. Rozpocznij nowe życie. Tym razem lepsze.
Zatem przez resztę życia będę twoim dłużnikiem.
Idź tam, gdzie trzymają twoją rodzinę i czekaj na mnie. Niech będą pierwszymi, których ocalisz.
Nie zasłużyłem na litość, ale oddam życie, żeby na nią zasłużyć. Będę czekał na ciebie.